Pokój i dobro. Jest rok 2021. Prezydentem Polski jest Andrzej Duda, premierem Włoch Mario Draghi. Głową państwa Stanów Zjednoczonych jest Joe Biden, a premierem Wielkiej Brytanii Boris Johnson. W ósmym roku pontyfikatu papieża Franciszka zostało skierowane Słowo Boże do. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego tak rozpocząłem. Przeczytajcie dzisiejszą Ewangelię i wszystko będzie jasne. Bóg skierował swoje słowo do Jana, syna Zachariasza, w konkretnej rzeczywistości, ale i dzisiaj, w XXI wieku, kieruje także słowo do mnie i do Ciebie. Czego uczy mnie dzisiaj Jan? Trzech bardzo konkretnych postaw. Pierwsza: to otwartość. Mam nastawić ucho na słuchanie. Potrzeba mi, tak jak Jan, wyjść na pustynię, nie w zgiełku, w hałasie, ale w ciszy nastawić ucho na słuchanie Boga. Po drugie, muszę nosić to Jego Słowo w sercu. Muszę to Słowo przyjąć jako najpierw Słowo do mnie. Niech to Słowo się zakorzeni we mnie. I trzecia postawa to mam stać się głosem, który niesie Słowo. Czasami tak mówimy, że głos się niesie, ale głos bez słowa będzie tylko pustym dźwiękiem. Może dzisiaj warto być jak taki pendrive, który jest nośnikiem informacji. Bardzo ważnym narzędziem, ale ważniejsza jest informacja, która ma być przekazana niż sam pendrive. Mój głos może być bardzo kruchy, słaby, ale jeśli będzie to głos, którym przekażę słowo Boga. Będzie to coś wspaniałego. Bądź głosem, który przekazuje Słowo Boga. Jeśli Cię ci spodobało, zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał, a ja już dzisiaj zapraszam Cię do naszego Słowa w Centrum już za tydzień, w trzecią niedzielę Adwentu.